Już.
Leci.
No i leci na tym, zjebałeś.
Głupi jesteś, kurwa. Tutaj leci.
Tak, leci też. No.
Leci na tym.
Tutaj leci.
I tutaj też leci.
Bo się nadgrywa, patrz.
Nie, bo nie ma podbicia, widzisz?
Aha, widzisz, to też się włączyło nagrywanie. Dawaj.
O stary, musisz nawijać tego...
Popytu.
Nawijaj tak, stary.
A.
Dawaj z zatkanym nosem.
Siema, jestem Marek, ej.
Leci od nowa.
Coś się zjebało w chuj, ale nie łapie, ale nie łapie Majka.
Już weź się.
A kurwa, a może jednak.
I teraz tak.
Może jak siądę dalej. Dobra, niech będzie.
To się odzwyczaję. Ej, ale chyba czas tutaj spierdalać, bo Bartek do mnie dzwoni, mówi sayonara.
No to elo.
No to chuj, no to idziemy.
Eee.
No to elo.
No to chuj, no to idziemy.
Elo.
Teraz ze mną dzieje. Ej, nie ma, moja głowa tego nie ogarnia, ale wiesz, o co chodzi, Narnia. Ej, wchodzisz do mojej głowy jak do Narni, wiesz, nie umiesz znaleźć miejsca pogardy, bo tutaj sama zajebistość, więc tutaj sprawdź to dziko, ej, tutaj wchodzi druga zwrotka, znowu zaczyna, bo wiesz, o co chodzi, tutaj rym za rymem, tutaj jest schiza, analiza, schizofrenia, paranoidalna, wiesz, o co chodzi, życie skracza, tutaj skraca, a tutaj nie wiem, o co chodzi, teraz ze ścieżki zbaczam, ze ścieżki zbaczam życie, bo wiesz, o co chodzi, to jest koniec i freestyle, ej.
Co?
Zaraz przyjdę.
Na fajkę.
Dobra, tutaj teraz Marek powinien wejść, ale wiesz, o co chodzi, mam ten tlen w płucach, wiesz, o co chodzi, niepotrzebna mi jest tutaj skrucha, wiesz, o co chodzi, tutaj rybę bucham, rybę bucham jak tutaj smok wawelski, bo wiesz, o co chodzi, mam do ręki pieniążki, tutaj kleją się, ej, o co chodzi, ej, o co, <laughs> o, nie wiem, o co chodzi już w tym freestylu, ale lecę dwie minuty, ale wiesz, tutaj łeb nie jest mój, tutaj spruty, ej, tutaj wiesz, o co chodzi, tylko nos mam zatkany, bo tutaj nie ma nosa i to są me omamy.
Głos wygrywa.
Odpadł mi jak Michaela Jacksonowi, ale wiesz, tutaj teraz nawisnął na nim słowik i porwał go jak muszołów, ale wiesz, o co chodzi, jastrząb i orł. Co za chujowe zakończenie tego bitu, ale wiesz, o co chodzi, bez przybytku. Dobra, za,
Za długo już lecę.
Do końca, stary!
Za długo już lecę taki stary ty.
O kurwa, nie wierzę w to, nie?